Siemano ludziska, zaprezentuję Wam w tym momencie, jak porcjować kurczaka. Dla niektórych jest to bardzo banalna czynność, dla niektórych straszny wyczyn. Tak więc pokażę Wam, jak ja to robię, może komuś się przyda. Najpierw zaczynam sobie od odkrojenia dupki <laughs> oraz zbędnej skóry po szyi. I ja to robię w następujący sposób. Możemy na przykład zacząć od skrzydełek. Delikatnie je tutaj nacinam pod paszką do kości. Jeżeli wyczułem kość, wyłamuję skrzydełko ze stawu. W tym momencie ta kość nam wyszła i tu delikatnie sobie to po prostu wycinamy. I mamy idealne skrzydełko. Z drugiej strony do kości wyłamujemy sobie ze stawu tą kość i delikatnie obcinamy. I to samo robimy z nogami. Wywracamy go, tutaj w pachwince sobie tniemy przy piersi. Wycinamy po prostu ten zbędny nadmiar skóry tutaj, co jest, bo to nam zawsze przeszkadza, to zawsze przeszkadza i y, nie wiadomo nieraz gdzie ciąć, tak więc jeszcze raz to pokażę, bo to strasznie jest ta skóra właśnie niepotrzebna i dlatego dobrze to jest wyciąć. W tym momencie tutaj mamy dostęp do udka i tak samo tniemy, aż poczujemy kość. Jeżeli poczułem kość, wyłamuję udko ze stawu. Tutaj widzimy, że kość wyszła. W tym momencie pomiędzy obcinam sobie udko i mamy eleganckie udko. I to samo robię z drugiej strony. Odcinam nadmiar skóry. Proszę zobaczcie, jakie to jest proste. To jest tak proste. Mamy eleganckie dwa łódka. I teraz tak, korpusik sobie zostawiamy na rosół, ale zostały nam oczywiście nasze piękne piersi. Skórę łapiemy, ściągamy z nich. Piersi oczywiście chyba każdy z nas lubi. Tak więc naprawdę trzeba się z nimi obchodzić dość delikatnie.
Z wyczuciem, że tak powiem. Skórę zbędną odcinam. I proszę zobaczyć, jak piękne serduszko. Mamy same czyste piersi, a od spodu jest porcja rosołowa. Tutaj jest mostek pomiędzy piersiami. Nożem dojeżdżam do mostka i jadę sobie na przykład z prawej strony po mostku. I nam pierś odchodzi od mostka. Tu mam tą pierś i cały czas jadę koło kości. Jadę po kościach. Trzeba jeździć cały czas po kościach. Po kości sobie jadę tutaj do końca, tu przy mostku w dół. Cały czas po kości. Naprawdę jest to bardzo proste, wiadomo, że to się robi pierwszy raz, to troszeczkę to wydaje się dziwne i strasznie skomplikowane, ale naprawdę później sobie będziemy radzić jeszcze lepiej. I tutaj pierś mam już jedną wyciętą, zaraz sobie ją oczyszczę i teraz pokażę tutaj drugą. Myślę, że na tej będzie to wyglądało troszeczkę lepiej, dlatego że o, tutaj mamy nasz ten mostek. Kroimy sobie po kości, słychać jak lecę sobie fajnie po kościach do samego dołu. I taką porcję rosołową sobie oczywiście chowamy, mamy z tego rosołek. A tu mamy nasze piersi, które oczywiście oczyszczamy z tłuszczu. Nam ten tłuszcz jest w ogóle niepotrzebny, każda jakaś błonka, wszystko ściągamy. Był nasz kurczaczek cały, nie ma naszego kurczaczka całego, jest poporcjowany. Tak więc mam nadzieję, że Wam pomogłem w tym banalnym zadaniu. Pamiętajcie, że dacie na pewno radę, tylko próbujcie. Próbujcie, jeszcze raz próbujcie, a na pewno Wam się uda. Zaskoczcie oczywiście siebie i swoich znajomych. Trzymajcie się. Nara.